Hej kochani, witajcie! Witam Was serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie, który będzie troszeczkę innym filmem, ponieważ będzie to haul zakupowy, ale nie z rzeczami, które wybrałam sobie ja, a które wybrał mi mój chłopak Patryk, który w tym momencie gra na konsoli. Jak skończę nagrywać, to ja idę grać. Jakby Wiesiek się sam nie przejdzie. Tak więc historia tego filmu jest taka, że niedawno odezwała się do mnie marka Missguided, czy chciałabym z ich strony wybrać sobie jakieś ubrania i pokazać je na filmie, więc ja oczywiście jako osoba, która ma pół szafy, dosłownie pół szafy w marce Missguided, powiedziałam oczywiście tak, kto by powiedział nie, ale w sumie uznałam, że w sumie będzie zabawnie, jeżeli będę miała troszeczkę niespodziankę i jeżeli to Patryk wybierze mi te ubrania. Mam nadzieję, że chociaż jedno z nich będzie się nadawało i będzie pasowało do mojego stylu. Powiedziałam Patrykowi, jakie ubrania mnie interesują, jaki styl mnie interesuje. Zapoznałam go z rozmiarem, no i przyszły do mnie paczki. Przyszły do mnie takie, o, zobaczcie, trzy duże paki. Mam nóż, więc będziemy otwierać. Oczywiście nie wiem, gdzie mam nożyczki, prawda? Mam dla Was również kod zniżkowy, który wyświetla Wam się właśnie tutaj na ekranie. Z tym kodem będziecie mieli zniżkę w sklepie Missguided. A ja już nie przedłużam, bo jestem bardzo ciekawa, chcę zobaczyć, co do mnie przyszło, więc jeżeli ten film Wam się spodoba, zostawcie mi kciuka w górę, subskrybujcie kanał, zajrzyjcie na mojego Instagrama i ruszamy. Okej, więc dobra, jak wzięłam tą pierwszą paczkę, to może ją otworzę. Ja ją mam tutaj tak ładnie, tak posprzątane, a te wszystkie paczki są już całe w sierści Gacusia oczywiście. Mamy tutaj pudełko od butów i zobaczmy sobie rozmiar. Czy rozmiar jest wybrany dobrze? Jest rozmiar trzydzieści siedem. Ja mam bardzo ciekawą historię związaną z moimi nogami, yy, stopami. Znaczy w ogóle nie jest to ciekawa historia. Natomiast kiedyś miałam rozmiar trzydzieści osiem, a teraz noszę trzydzieści siedem. Nie wiem, co się stało, kurczę się w sobie. Więc otwieram i sprawdzam, co to są za buty. Okej, więc mam takie białe trampki. Pomyślałam też, że na tym filmie będę decydowała, które ubrania zostają u mnie, a które idą dalej, wiecie, do koleżanek, do innych osób, którym się bardziej spodobają. I jeżeli chodzi o te buty, to zdecydowanie są bardzo ładne. Uh! Będą pasowały do wielu stylizacji, natomiast powiem Wam, że chyba tak średnio, średnio mi pasują. Ja kiedyś byłam ogromnym fanem trampek, teraz jestem bardziej fanem sneakersów, więc trampeczki super, ale chyba powędrują do koleżanki. Ej, no mam nadzieję, że mi się coś spodoba. Idziemy otwierać dalej. Nie no, zobaczcie, tu jest mnóstwo, mnóstwo ubrań. Ja mam całą szafę tych ubrań. Tego jest tysiące, więc coś musi się spodobać. Zaczynamy od tego. Widzę tutaj jakieś fajne kolorki. Wydaje mi się, że to już będzie dużo bardziej w moim stylu. Bardzo fajny materiał, milusi, rozmiar trzydzieści cztery. O, jeżeli chodzi o rozmiary, to chciałabym Wam powiedzieć, że zauważyłam, że lepiej wybierać troszeczkę rozmiary niżej. Szczególnie jeżeli są to jakieś takie rzeczy oversize'owe, dlatego że ja naturalnie, naturalnie, normalnie, ja normalnie noszę rozmiar S, natomiast tutaj sobie zawsze zamawiam rozmiar X S, tak wiecie, trzydzieści cztery i to też powiedziałam Patrykowi. I mamy tutaj, zobaczcie, taką super oversize'ową sukienkę. Ona podoba mi się bardzo i zdecydowanie zostaje.
Tu też będą wyświetlały Wam się przebitki. Bardzo mi się podoba, ale wydaje mi się, że Patryk trochę cheatował i że miał ułatwione zadanie, dlatego że mam już bluzki. Takie właśnie długie bluzki właśnie z tej serii, tylko w innych kolorach, więc pewnie zobaczył na stronie, że to jest ten typ i kliknął, bo wiedział, że będę zadowolona. I bardzo ona mi kolorystyką, nie wiem, czy Wam również przypomina ubrania Teddy Fresh. Ja zawsze chciałam coś od niej zamówić, ale nigdy mi się nie udaje, bo wszystko jest wykupione na stronie, więc jestem z tej bluzki bardzo zadowolona. Ale to jest gorąco. Dobra, mamy jeden plus, cieszę się, ubranie, które zostaje, jak tylko po prostu skończę nagrywać, to zakładam to. Otwieram kolejną paczkę. I tutaj mamy coś z fajnym napisem i wydaje mi się, że to jest też bluzka z tej serii. Tak, to jest też bluzka z takiej serii tych właśnie długich bluzek, które nosi się jak sukienka, więc tutaj widać też Patryk poszedł na łatwiznę, ale bardzo się cieszę, bo je uwielbiam, kolor jest super i zobaczmy, co jest napisane. Such a dirty mind. Mm. Spoko, podoba mi się napis, podoba mi się kolor, czcionka. Mamy drugie ubranie, jak tak dalej pójdzie, to będę miała ubranie na całe lato. Cieszę się, słuchajcie, dlatego że podczas przeprowadzki ja po prostu się zczyściłam z pieniędzy, ja nie mam pieniędzy kompletnie. Ja jestem, wiecie, zadłużona, pół ubrań mi się pogubiło albo się poniszczyło, tak więc ja potrzebuję więcej. Dobra, mamy tutaj bluzę. Bluza jest super, natomiast troszeczkę jakby nie na ten sezon. Doceniam, kochanie, że wziąłeś mi bluzę, natomiast ja w tym momencie potrzebuję czegoś lekkiego. Wiecie, może tak mówię dlatego, że teraz jest w tym mieszkaniu naprawdę gorąco. Zobaczcie, ona aż tutaj ma puszek. Nie no, bluza jest super, bluza jest piękna. Wiecie, że ja chodzę w takich rzeczach, o sama mam taki teraz crop top koszulkę, więc chodzę w takich rzeczach, natomiast no troszeczkę nie na ten sezon, ale zdecydowanie zostawiam, bo na jesień będzie piękna. Napis też spoko, podoba mi się. Mamy coś tutaj, coś kwiatowego. Chyba, nie wiem, czy to jest motyw kwiatowy, nie, to nie jest motyw kwiatowy. Bo jeżeli chodzi o motywy kwiatowe, to tak ze mną ostatnio średnio. I co my tu mamy? U, jakaś taka sukienka. To chyba pójdzie do koleżanek. W sensie ładna, bardzo ładny, sztywny materiał. W ogóle się nie pogniótł, mimo że była, wiecie, no spakowana. Natomiast wydaje mi się, że troszeczkę chyba nie mój styl, choć doceniam, kochanie, że jest na lato. Ładny kołnierzyk, ładny wzór, natomiast wędruje do koleżanki. Patrzymy dalej. I tu znowu mamy kwiaty. Uuu, to jest jakieś wielkie. Tutaj mamy jakąś dużą, dużą sukienkę. Zobaczmy, co to będzie. No nie wiem, to trzeba będzie przymierzyć. No, sukienka, słuchajcie, jest wielka, ale ma też cudowny materiał. Taki, wiecie, no nie, nie jest taka cienka, nie jest tak, że wszystko będzie prześwitywało. No wygląda spoko. Te kwiaty również mi nie przeszkadzają. Wydaje mi się, że będzie bardzo ładna na jakieś takie, nie wiem, wieczorne kolacje w lato, spacery nad rzeką. Chciałabym. Więc sami ocencie, jak wygląda, natomiast zostawiam. Podoba mi się. Moja. Otwieramy dalej. Tutaj mamy jakiś princik. Jakiegoś tutaj gepard. Nie, to, to jest nóż. Uuu, jakie to cieniutkie, jakie to cieniutkie. Na lato. To są spodnie? Uuu, uuu. Uh, hmm.
Nie wiem. Powiem wam, że chyba w takich lamparcich, nie, to w wężowych spodniach chyba nie czułabym się za dobrze. Jakby są super, są bardzo ładne. Trochę mogą prześwitywać, natomiast jakaś bielizna to załatwi. Natomiast jeżeli chodzi o sam wzór, to chyba nie dla mnie, więc powędruję do koleżanek. Ale słuchajcie, nadal mam dużo ubrań, już po prostu mam więcej niż miałam ostatnio. Tak więc i tak jestem zadowolona. Słuchajcie, bałam się, że po prostu nic mi nie będzie pasować. Albo że wiecie, Patryk kupił mi coś, co mu się podoba i co chciałbym, żebym nosiła, ale niekoniecznie coś, co ja bym chciała nosić. Więc na razie i tak jestem na plusie. Została nam ostatnia paczka, czy jeszcze tu też mamy? A, jeszcze tu też mamy. Ej, no zamówił mi tego sporo, słuchajcie. Znowu buty. Sprawdźmy rozmiar. trzydzieści siedem i mamy napisane black, czyli jakieś czarne buty. Sprawdźmy sobie. Nie, te są piękne. Słuchajcie, te są piękne. Ja uwielbiam takie buty. Wiem, że te buty mają swoich fanów i ogromnych przeciwników, bo wyglądają super szpitalnie. Natomiast no ja je uwielbiam. Ja lubię taki szpitalny styl, mi to nie przeszkadza. Wydaje mi się, że ten typ butów po prostu wygląda super, że w ogóle jest bardzo wygodny, idealny na lato, tak więc dziękuję, kochanie. Naprawdę, te buty super i sobie je na sto procent zostawiam. I mam jeszcze tam jedną parę butów. A nie, to chyba nie buty, to nie, to nie są buty. To jest chyba coś innego. Dobra, dobieram się. Co to jest? Nie wiem, to jest jakieś opakowanie? Ej, zobaczcie, to jest, to jest chyba torebka. Tak, to jest to, o nie, jeju, jak mi się podobała kiedyś taka torebka, musiałam to Patrykowi powiedzieć. Nie, no zobaczcie, nie, ta jest mega, ta jest mega, słuchajcie, nie wiem jak ją trzymać, ale jest, ale jest mega, jak coś to będzie leżeć, ale chyba tak, chyba tak, tak? Tak trzymamy, tak trzymamy. Nie no, słuchajcie, jest piękna, ja wiem, że po prostu to jest torebka, przez którą wszystko będzie prześwitywać, natomiast sama w sobie mi się bardzo podoba, bardzo ładnie pachnie, nie pachnie plastikiem, pachnie trochę jakby kroplówkami. Tutaj między tymi drewienkami mamy jakby jakieś takie przeźroczyste plastikowe cusie, które mają chyba powodować, żeby tego nie było widać, żeby to z daleka wyglądało po prostu jak takie połączone czymś drewno. Nie no, torebka super, jakby połączenie tej torebki, wydaje mi się, z tą sukienką to może być zwycięstwo. Nie wiem, jak Patryk wpadł na pomysł, że ta torebka będzie wyglądała dobrze. Pysiu, jak wpadłeś na to, że ona będzie wyglądała dobrze? Ja nie wiedziałam, że mój chłopak ma aż takie poczucie stylu, ale ja, ja na początku myślałam, że to jest jakieś opakowanie czy coś, ale nie. Super, bardzo się cieszę, ja jestem fanatykiem torebek. Ja naprawdę, są ludzie, którzy dzielą się na ludzi, którzy kochają torebki i buty. Ja jestem człowiekiem od torebek. Szczególnie od takich. Piękna, wydaje się być, wiecie, taka super designerska, fajna, nie, zakochana jestem. Dobra, kończę gadać o tej torebce, ale to jestem naprawdę, naprawdę szczęśliwa. Dobra, otworzyliśmy dwie paczki, została nam tylko jedna. Ja bym poprosiła jeszcze kilka torebek. Jak mój chłopak wybiera takie torebki, to ja chcę więcej. Ej, dlaczego była to jakaś mucha, co to ma? Zero szacunku. Przepraszam, za to się płaci, za takie przyjemności. Pycha się na wideo. Okej, jest ostatnia paka, jest naprawdę potężnych rozmiarów i jest także bardzo ciężka. Zrobiłam już po prostu na łóżku taki bałagan. Dlaczego ja zawsze muszę nagrywać na łóżku? Są kolejne buty, więc dobieram się do butów, bo będzie je najłatwiej otworzyć. Tutaj mamy trzydzieści siedem i white, więc ciekawe co to będzie. Liczę może na jakieś sneakersiki.
I patrzymy, druga para tych butów. Zobaczcie. Nie no, ja nie mówię, ja się bardzo, bardzo cieszę, dlatego że, jak mówiłam, uwielbiam ten typ butów, więc jak będę miała białe, to też super, ale wydaje mi się, że Patryk poszedł tropem, hmm, nie mam już co zamawiać, nie wiem co wybrać, tamte buty jej się spodobają, więc zamówię jeszcze białe, też jej się spodobają. Ale nie, super, bardzo, bardzo się cieszę, na pewno. Z tych butów się cieszę bardzo, mam tylko nadzieję, że będą wygodne. Mają także grubą podeszwę, z czego się cieszę, bo ja jestem niska, a nie chce mi się chodzić w obcasach, tak więc ja już mam buty na całe lato i ja się bardzo cieszę. Będę chodziła w tym i w tym całe lato. Ciekawe jakby to wyglądało, jakbym chodziła w jednej parze takiej, a drugiej takiej. Już mogłoby być za dziwnie. No a to mucha lata, no. Wyciągamy dalej. Tu widzę coś z guzikami. Odcień szary, czyli coś, co lubię. To będzie chyba jakaś bluza. A nie, tutaj mamy jakąś taką gigantyczną koszulę. Hmm, no nie wiem, wy musicie teraz zobaczyć, tutaj będziecie mieli przybitkę. Musicie stwierdzić, jak to wygląda. Nie wiem, wydaje mi się, że może rozpięte będzie fajne na spacerki z Gacusiem. Tak więc nie chcę jej oddawać, bo podoba mi się kolor i podobają mi się guziki. I rozpięta może być całkiem fajna, więc na razie ją sobie zostawiam. Zobaczymy, jak będzie. Tutaj mamy coś różowego w kratkę. Ja z tego co wiem, to nie mam nic w kratkę. Więc sprawdźmy, co mamy tutaj. Aha, czyli tutaj mamy jakąś marynarkę. Ja jestem tak średnio, jeżeli chodzi o marynarki. Marynarka jest piękna, jest naprawdę piękna, ma piękny kolor. Natomiast ja raczej marynarek nie noszę, dlatego że jestem dość niska i dość tutaj taka drobna w ramionach. Jak ja zakładam marynarkę, to wyglądam tak, tak wiecie, tak jak dziewczynka z zapałkami. Jestem taka niziutka, malutka, wyglądam jak ośmiolatka, która ubrała się w marynarkę mamy. Więc sama marynarka jest piękna, natomiast chyba poleci na oddanie. Mamy tutaj coś czarnego. I mamy dresik chyba. Mamy jakieś krótkie spodenki. Spodenki w rozmiarze trzydzieści sześć, czarne spodenki. Okej, idealne na wyprowadzenie psa, bardzo się cieszę. Spodenki na pewno zostają, nigdy takich spodenek nie za wiele. Przydadzą się czy do treningu, czy właśnie na spacer. Otwieramy dalej. Ej, torebka. Tak wzięłam, bo, bo myślałam, że torebki są, wiecie, w tych takich kartonowych, tak biorę torebka. Więc sprawdźmy, jak ta torebka wygląda. Hmm, aha. Ej, super urocza, mamy taką małą torebeczkę. Ona mi trochę przypomina kształt ten Birkins, tak? Dobrze mówię? To jest ta, ta super, super droga torebka. Ładna, ale powiem wam, że nie, wydaje mi się, że coś podobnego mam w szafie. Muszę się zastanowić może do jakichś elegantszych stylizacji, natomiast wydaje mi się, że hmm, chyba średnio, chyba wezmę ją na oddanie. O, zobaczcie. <laughs> O tym mówiłam Patrykowi, że chciałabym przetestować taki stanik, więc chyba go znalazł tam. Ej, mega, super, bo ja mówiłam, że potrzebuję takiego stanika na wesele. A nawet nie wiedziałam, że tam są takie staniki. Mega, słuchajcie, jak będziecie takiego potrzebowali, mam nadzieję, że mi się sprawdzi, bo niedługo mam wesele i super by było założyć jakąś sukienkę bez pleców, bo tak to wiecie, nie mamy ani pleców, ani ramionczek. Trochę mi tak głupio, że prezentuję wam e, bieliznę, którą kupił mi chłopak, ale Zostawiam sobie. To już mam kupę ubrań. Patrzymy dalej. Ej, już chyba nam się troszeczkę kurczy. Co my tu mamy? Jest piękny kolor. Jakiś piękny różowo-brązowy, choć na nagraniu jest różowy, ale światło szaleje ogólnie. Nie, no super. Piękna, długa, piękna spódnica. Ostatnio mam obsesję na punkcie długich spódnic. Będzie super, po prostu super wyglądała z tymi butami. Będzie tak wtedy mniej elegancko z tymi albo z białymi. Ale w takiej bardziej eleganckiej stylizacji będzie właśnie super wyglądała z tą torebką, której już po prostu nie mogę znaleźć, bo się zakopałam w tych ubraniach. Natomiast sama w sobie spódnica jest po prostu przecudowna. No zobaczcie, piękna, kolor jest po prostu przepiękny, wygląda jak te poduszki tam z tyłu za mną. Jest cudowna i do tego jest do tego taka lśniąca. Mega, z tego jestem bardzo zadowolona i na pewno zostawiam. Mam podobną w domu, tylko że różową i wydaje mi się, że Patryk kierował się tym tropem. Może nawet, nie wiem, poszedł do garderoby, zobaczył, co lubię, popatrzył. Pewnie nie, ale i tak sporo rzeczy trafił, bardzo się cieszę. Okej, więc podsumowując, naprawdę dużo rzeczy sobie zostawiłam. Jestem bardzo zadowolona. Byłam przerażona, że wiecie, będę siedziała na tym filmiku i tak to jest złe, to jest złe i sobie pomyślicie, Boże, co za wariatka, nic jej się nie podoba. A wydaje mi się, że jest okej, tyle ubrań sobie zostawiam, tyle zostawiam koleżankom. I teraz pokażę Wam, co podobało mi się najbardziej. No i oczywiście najbardziej podobała mi się ta torebka. Na początku myślałam, że to chlebak, ale okej. Nie no, słuchajcie, jest piękna, jest, wydaje mi się, bardzo oryginalna, będzie super wyglądała na lato. Jest jakby, no wiadomo, super niepraktyczna, bo tutaj wszystko widać, co jest w środku, ale to nie jest ważne. Cieszę się również z tego biustonosza, bo zawsze chciałam go przetestować. Jestem bardzo zadowolona również z tych dwóch par butów. To jest ekstra i ekstra jest, że mam białe i mam czarne, to jest super, będę mogła, wiecie, do wszystkiego mi będzie tak naprawdę pasować. No i także mega, mega, mega jestem zadowolona po pierwsze z tej bluzko, sukienko, koszulki, bluzy. To jest ekstra, kolory są po prostu ekstra. No i z tej, ona też jest super, kolor jest piękny, napis jest piękny. A z rzeczy, które chyba tak naj, najmniej mi się podobały, to wydaje mi się, że te spodnie. Ja wolę, jak wiecie, szaleństwo dzieje się u góry, a jeżeli chodzi o dół, to wolę jakieś takie, wiecie, ciemniejsze spodnie. I nie wiem też, czy taki wężowy print mi się podoba. A, i jeszcze jedno, jeszcze jedno z rzeczy, które mi się bardzo podobało, to oczywiście ta spódnica. O, jak mówiłam, ta spódnica super, a właśnie z rzeczy, które tak średnio, to te spodnie. Napiszcie mi koniecznie, co Wam się najbardziej podobało, a co Wam się nie podobało. Pamiętajcie, że jak chcecie zrobić zakupy w sklepie Missguided, no to będziecie miały kod tutaj i w opisie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję Patrykowi, że wybrał mi takie ładne ubrania. Naprawdę wiele z nich mi się podobało i cieszę się, że no dość dobrze zna mój styl. Zajrzyjcie na mojego Instagrama, a ja już się z Wami żegnam. Pa, pa i do zobaczenia!